My teraz mamy dla was pięć tysięcy punktów. Nie wierzycie? Dokładnie. pięć tysięcy punktów już mamy w studiu, a za chwilę mogą być już od ciebie. Lecz ten warunek, no niestety, trzeba ten wa-, ten warunek spełnić. Trzeba to rozwiązać zagadkę. No właśnie, mamy tą zagadkę. Polecenie do tej za-, zagadki brzmi: znajdź dwie różnice między obrazkami. Do wygrania pięć tysięcy punktów. Ta nagroda składa się z dwóch części. sto punktów to jest nagroda gwarantowana plus sześć tysięcy, yy, sto punktów jest nagroda gwarantowa-, gwarantowana plus cztery tysiące dziewięćset punktów to jest nagroda bonusowa po udzieleniu poprawnej odpowiedzi na pięć pytań w ciągu trzydziestu sekund. No i teraz damy wam trzy minuty na myślenie, bo mamy błyskawiczne wejście. Nie siedem tysięcy, tylko pięć tysięcy punktów do wygrania łącznie. Z tego co wiem. No i co damy teraz zgodnie z zasadą trzy minuty. Dokładnie na zgłoszenie się i na myślenie. To jest jedynie czas na myślenie. Bo mamy teraz w błyskawicznej wersji szybkie wejście antenowe. No i czekamy. Jeżeli znacie rozwiązanie, które to są dwie różnice, to wystarczy wpisać się poprzez maila na adres kontakt m j t v polska małpa gmail kropka com, a w treść maila trzeba napisać słowo znam. No i czek-, no i czekamy, moi drodzy. Kto to trafia teraz? sto punktów to jest nagroda gwarantowana, plus cztery tysiące dziewięćset punktów to jest nagroda bonusowa po udzieleniu poprawnej odpowiedzi na pięć pytań w ciągu trzydziestu sekund. Czekamy, moi drodzy, zapraszam Was serdecznie do studia. To jest tylko na myślenie i na zgłoszenie się do programu właśnie na teraz. Bo mamy w błyskawicznej wersji. No i ciekawe, kto wygra właśnie. Nawet pięć tysięcy punktów. Szybciutko, kochani, mamy tylko błyskawiczną wersję dzisiaj. Błyskawiczne wejście antenowe. I to ty możesz wygrać nawet pięć tysięcy punktów. Ty możesz wygrać. sto punktów to jest nagroda gwarantowana, plus cztery tysiące dziewięćset punktów to jest nagroda bonusowa po udzieleniu poprawnej odpowiedzi na pięć pytań w ciągu trzydziestu sekund. Czekamy, moi drodzy. Kto tu trafia do studia teraz? Minuta siedemnaście. To jest w ogóle błyskawiczne wejście antenowe.
Czekamy, moi drodzy, kto wygra? Ja mocno trzymam kciuki. Minuta już. Czy ktoś już wie? Kontakt M J T V Polska małpa gmail kropka com to jest adres mailowy, a w treść maila trzeba napisać słowo znam. I wtedy wszystkie maile są teraz brane pod uwagę. Uwaga, trzydzieści pięć sekund. Szybciutko, zapraszam. Nie ma na co czekać. dwadzieścia sekund. pięć tysięcy punktów nawet do wygrania. Kto już ma pomysł? I uwaga. trzy, dwa, jeden. I kto tu trafia teraz w tym momencie? Kto tu trafia do studia teraz, w tym momencie? Dobra, zrobimy tak. Macie czas oczywiście tylko do piątku. A regulamin naszego programu znajdziecie również na stronie internetowej M J T V Polska. Link zostanie podany w opisie. My tę zagadkę rozstrzygniemy już w najbliższy pro-, y, piątek w programie Granie w Punkty na stronie internetowej. Dziękuję za teraz.